Cześć dziewczyny, chciałabym Wam dzisiaj pokazać, jak zmierzyć urządzeniem Dopplera w domu puls dziecka. Ja zakupiłam to urządzenie używane. No, myślę, że nie ma sensu wydawać dużych pieniędzy na coś, co użyjemy tylko kilka razy. W zestawie mamy żel, mamy ten aparat na baterię, no i taką głowicę. To urządzenie możemy zastosować już we wcześniej ciąży, aczkolwiek czym wcześniejsza ciąża, będzie ciężej znaleźć. Ja zastosowałam to pierwszy raz w 10 tygodniu ciąży i było mi niełatwo. Troszkę się frustrowałam, bo nie umiałam tego znaleźć i oczywiście panika, <laughs> ale nie ma po co. Co jeszcze powiem ważnego? Tutaj jeżeli mamy tą głowicę i przykładamy ją do brzucha, to ważne jest, aby nie wykonywać gwałtownych ruchów takich, <laughs> tylko nieraz wystarczy tak naprawdę kąt nachylenia tej głowicy, w ten sposób jak teraz robię, już możemy znaleźć puls. A jeżeli nie ma, to bardzo delikatnie przesuwamy po brzuchu. No dobra, myślę, że to tyle. No to zaczynamy.
No dobra, ja jestem w 17 tygodniu ciąży, na początku, czyli 16+1, coś takiego. Pokażę Wam teraz, jak ja to robię. Kładę sobie tutaj chusteczkę, żeby się nie pobrudzić. I kładziemy żel. Tego żelu nie musi być jakoś bardzo dużo, aczkolwiek od razu mówię, gdzie był popełniany przeze mnie błąd na samym początku. Szukałam dziecka gdzieś tutaj, gdzie jest pępek. Tu mam pępek. Szukałam dziecka gdzieś tutaj. I to był błąd, ponieważ dziecko jest bardzo nisko usadowione. Na samym początku, jak mierzyłam w 10 tygodniu ciąży, też było tak bardzo nisko, więc teraz też będę tak nisko szukać. Troszeczkę, zanim włączę to urządzenie, to sobie tak rozsmaruję ten żel, bo to urządzenie wydaje dość <laughs> głośne dźwięki. Dobra, załączam sobie to urządzenie. Się pokazuje 0. O, to było ale szybkie teraz. <laughs> Zaraz Wam pokażę. I teraz jak rozpoznać, czy to jest puls dziecka, czy to jest pępowina? Puls dziecka jest bardziej jak galopujący koń. Proszę zobaczyć. No, ewidentnie mamy puls.
No już teraz mi się zgubił. I teraz jak to pomylić z pępowiną? O, zobaczcie, teraz mam pępowinę. To jest bardziej taki szum. To nie jest puls dziecka w tym momencie. Jeszcze raz poszukamy tego tętna. Ja to szukam zawsze tak po prawej stronie bardziej. No tu jest. No teraz sobie pojadłam. O. To musi być taki ewidentny, galopujący koń. No, bije szybko. <laughs> Za każdym razem jak mierzę, to ma około 40, od 142 do 150. No tak szybko jeszcze, szczerze powiedziawszy, nie udało mi się znaleźć <laughs> jak dzisiaj. No, taki troszeczkę też słaby, bo też gada. Cały czas nie koncentruje się. Dobra, no to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że Wam trochę pomogłam. No i dziękuję bardzo.